Hejo, witam się z Wami z T K Maxa. Przyjechałam dzisiaj sama połazić spokojnie, pooglądać i zobaczymy, co uda mi się upolować. Patrzcie, takie fajne do łapania małych pancake'ów. Jak nigdy nie poszalałam, tym razem w T K Maxie kupiłam sobie jedne buty, tylko Adidaska i świąteczny makaron choinki. Zaraz go zjemy na obiad z sosem bolońskim. Ogarnęłam trochę chatę, przyszykowałam kuchnię, wysprzątałam. Zaraz dziewczynki przyjadą pierniczki robić, będą ozdabiać z chłopakami, a potem jedziemy jeszcze na światełka do Inwałdu. Jesteśmy w Baśniowym Lesie, w Inwałdzie, właśnie przyjechaliśmy. Także tatuś, mapa i ogarnij co, gdzie i jak.
Czekaj.
Mamy jakiś tunel świetlny. Fajnie tutaj jest wszystko oświetlone. No, sami jesteśmy, nikogo nie ma.
Chyba nikt, już chyba czas, chyba czasami, chyba, ponieważ na dworze jest bardzo zimno, no bo też szykują się chyba na święta i teraz są na koniec przedstawieniach, więc chyba mamy tylko park dla siebie.
No, może się szykują. No widzisz, cały park dla nas. Cały park dla nas, super. Jest świątecznie, są światełka, są laski cukrowe.
Thank God, już nie ma kolejki.
Także idziemy sobie oglądać.
Były tutaj dinozaury, no i nawet my byliśmy w restauracji.
Tak, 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 to jest ten park.
Ja jadłem sobie kotlety i Kuba on mówił cały czas, o, że to jedzenie jest poor, no bo on cały czas tak mówił, no i... No i nawet my byliśmy w mini zoo nawet.
Tak.
A ja cię nie chcę o tym gadać.
Tak, kochanie, to jest tutaj.
Nie chcę o tym mówić. Ja chcę zobaczyć, jakie ma voice line jeszcze Freddy,
A tutaj mamy miniatury. Jesteśmy w tym
Tak.
no i Monty, no i nawet
parku z miniaturami.
Dokładnie.
Roxanne i Moondrop i nawet Funtime Freddy. Lefty jest w Pompek, ale trzy D.
Patrzcie, żywa szopka, jest osiołek.
I są nawet kury!
Cześć, osiołku.
I co tam jest jeszcze? Drugi osiołek?
No i drugi osioł. Dwa osi, dwa osiołki są.
A tu dwa osiołki są, no a tutaj szopka. A tu są króliczki.
I kaczki! Tak, ka kaczki są spokojnie, to nie są gęsie.
Ge- Dobra.
Zobacz jakie.
Jakie puchaty, nie?
Ten nastroszony.
Jeju, i alpaki są.
Ale dodaję jakąś farmę tutaj w parku.
No, dali na święta.
No.
Na święta musi być.
Ale jakie są ten, puchate, nie?
Tu jest jakieś domostwo jakieś.
Tak.
Tutaj są...
Tak, w święta trzeba się kochać. To tutaj jest taka dziewczynka z chłopczykiem.
I spędzać czas z rodziną, więc tutaj jest... Więc dlatego jest tutaj chłopiec z dziewczynką, żeby reprezentować, że święta są też o miłości. Że to jest Golden Freddy, bo ma złotą gwiazdkę i jest złoty.
O!
O, i muzyczka nam tu gra.
Czy to Golden Freddy? That's not Freddy, I think that's, that's, that's Golden Freddy.
<laughs> Fajne.
Chodź.
Tam smok jest.
Do smoka chodź.
Do smoka, Kubuś, prowadzisz? Do smoka?
Jakaś chemiczny, a, a nie, to jest stadion.
Nie? Tak,
No widzę,
Stadion to jest.
narodowy.
no bo widzę ten reklamę tutaj w mini, no i dziurę oczywiście, no i krzesło śniegu, dużo fajnych hoteli.
No?
Fajnie te miniatury są oświetlone, ale ogólnie światełek to jest mało, nie? Szymek idzie na tron.
Wróżką sobie siądzie.
A, z wróżką.
To moja królowa i o, chyba jest mokre.
Your queen.
Koloseum tutaj jest, gdzie
Koloseum.
I Watykan.
tutaj są
I tu Watykan mamy.
Europa, Niemcy, Berlin. O, Berlin, ja też lubię to miasto w Niemiec, jak Hanower.
Lubisz Berlin?
Tak, no, ale najbardziej lubiłem zoo, bo były fajne wybiegi, wiesz? I zwierzęta, tak jak pandy.
Mhm. Pandy są, no, w Berlinie są pandy.
Nawet też były gady i lubiłem nawet hipopotamy, też mieli wielki basen i było karmienie nawet. Ja pojadę do U S A ten jak dorosnę, żeby być reżyserem tutaj. No bo